Cześć kochani, dzień dobry, witamy się z Wami w kolejnym vlogu. Jest wcześnie rano, nawet nie wiem, która godzina, ale dosyć wcześnie wyjeżdżamy już, jesteśmy gotowi, Aleks tylko myje zęby. Ja czekam, aż mi tutaj mm, pomoże przypilnować Niko, ja szybko jeszcze e, tylko mm, pościelę łóżko i tyle. Jesteśmy spakowani. Um, tak, jeszcze tylko tak patrzę, śliniaczek od Niko trzeba spakować. I tak naprawdę mamy wszystko. I wyruszamy już dzisiaj w drogę do domu, ale właśnie w kierunku Toledo. Nie wiem, czy Wam mówiłam w pierwszym vlogu, czy nie, ale robimy jeszcze dzisiaj jedną wycieczkę, już naprawdę szybką, z tego względu, że musimy dzisiaj też oddać samochód, którym wynajęliśmy. Do Toledo mamy stąd, gdzie jesteśmy, czyli z San Ildefonso, około dwóch godzin, więc myślę, że nam pójdzie szybko. Chociaż powiem Wam, że tutaj w okolicach Madrytu, w tych miejscowościach pobliskich są prawie bez przerwy korki. Nieważne jaka godzina, to i tak są korki. I się, wczoraj Aleks już się po prostu wkurzał, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Hiszpanii jest bardzo modne to, że oni wszędzie budują ronda. Dosłownie wszędzie budują ronda. I mam wrażenie, że czasami lepiej by było zbudować po prostu normalne światła i nie byłoby takich korków, jak właśnie przez to, że wszyscy się naraz próbują, wiecie, wcisnąć z każdej strony na rondo. No i się wtedy mam wrażenie, przez to robią korki, bo tutaj naprawdę co sto metrów potrafi być rondo, a właśnie nie światła, więc to jest tro-, trochę mm, słabo rozwiązane, więc przypuszczam, że dzisiaj też mimo dwóch godzin możemy też stać w jakimś korku, więc tak liczymy, że gdzieś będziemy koło dziesiątej, jedenastej może, nie wiem, zobaczymy, jak nam, jak nam zejdzie. Jeszcze pewnie podskoczymy gdzieś na jakieś śniadanie, bo zrobiliśmy sobie przedwczoraj małe zakupy i zjedliśmy teraz, ale mieliśmy już końcówkę, dosłownie trzy bułeczki nam zostały, więc zjedliśmy to, więc wypadałoby też na jakieś mm, śniadanie właśnie w-, gdzieś tam się wybrać, więc myślę, że gdzieś koło południa powinniśmy być w Toledo, zostajemy gdzieś do godziny piętnastej, a potem już ruszamy na Walencję, mamy gdzieś też koło trzech i pół godziny już później do domu, więc zapraszam Was, e, właśnie na dzisiejszy dzień w Toledo. Nie wiem, co tam będziemy oglądać, bo oczywiście wczoraj byliśmy tak zmęczeni, jeszcze tyle było rzeczy tutaj do zrobienia, właśnie do spakowania, do przygotowania, że nawet zapomniałam sprawdzić, e, jakie miejsca warto by było odwiedzić, więc pojedziemy po prostu na czuja, co zobaczymy, to zobaczymy, a czego nie uda nam się zobaczyć, to być może, że będzie kiedyś jeszcze jakaś okazja. No, to jest... Cały czas myślałam, że to hotel, a to jest po prostu jakiś hostel. La Chata. Bardzo fajnie było. Ma-, malutki pokoik, ale myśmy też niczego większego nie szukali, bo to tylko, wiecie, na dwie noce. To po pierwsze, ale po drugie bardzo czyściutko. Panie nam wczoraj pięknie wyczyściły pokój, w ogóle jak przyjechaliśmy, było czyściutko. Recepcja też bardzo czysta, bardzo zadbana, naprawdę powiem Wam, za niskie pieniążki, fajne miejsce tutaj, no w sumie centrum właśnie tego miasteczka. Tutaj tak naprawdę, no nie oczekujcie, że nie wiadomo co jest w tym miasteczku, ale tak naprawdę mm, bardzo przyjemne takie małe miasteczko, właśnie zabytkowe typowo i my w tym centrum właśnie mieszkaliśmy, więc ja jestem bardzo zadowolona, super miejsce, super hotelik. Podlinkuję Wam, już Wam chyba to mówiłam, ja No nie ja, tylko Alex. Alex bukował przez właśnie Booking. Tam znalazł ten hostel i nam się bardzo podobało. Jakieś koty tu latają. No. A tu my mamy już auto, ja myślałam, że dalej. Więc, więc tak, więc link macie na dole, jakbyście były zainteresowane.
You were tall, I looked up. From where I sat, wished I would've dressed up. Your first line, won't forget. So is it true, no one's taking you yet? I remember people staring as we stepped out.
My, kochani, właśnie przyjechaliśmy. Wybaczcie, że mam okulary, ale jest dzisiaj znowu bardzo słonecznie. Wczoraj i dzisiaj nam się pogoda udała, tylko w Segovii było troszeczkę deszczowo. Alex poszedł przeczytać, czy musimy tutaj zapłacić za parking. Niko za mną. Nie wiem, czy widzicie, ale śpi. Zaraz go przełożymy do wózka. Mam nadzieję, że się nie obudzi i że jeszcze sobie trochę pośpi. Powiem Wam, że już mi się Toledo podoba. Jest bardzo podobne do Segowii. Też ma jakiś zamek. Tak mi się wydaje, że to jest zamek. Jakiś bardzo duży kościół i taką w ogóle jakby starą część właśnie miasta, więc na pewno tam pójdziemy. Na, dzisiaj będzie spacer taki ekspresowy, ale mimo wszystko mam nadzieję, że jak najwięcej uda nam się zobaczyć.
They had only one goal. Get me off of your mind. I was no good, they said. You could do much better, but you gave them one middle finger and the door shut. 'Cause I know we are real as can be. Although we stick to each other, we're free. We still dream of what we could be. You still amaze me. Us lasting longer than.
Weszliśmy teraz na Stare Miasto. Za mną jest tutaj brama, przez którą weszłam. Chłopaki przeszli sobie obok i teraz idziemy w górę. Jest pełno starych kamieni, samochody jeżdżą, więc mam nadzieję, że mnie będziecie chociaż troszeczkę słyszeć. Powiem Wam, że jest naprawdę przepięknie. Nie wiem, które miasto jest lepsze, Toledo czy Segowia, i tu, i tu jest super.
They turned our homes into ashes. We fled out the back door. We ran towards the city lights. Oh, the city lights. Still not used to all this concrete. Abandoned cars in the outskirts where we sit and eat.
Sleep in the backseat. Oh. We knew we had to forget it for now. In order to survive, we put our past aside just to stay alive. But when we're done with this city, we're going back to the hills to take it all back somehow. We're taking it back somehow.
Właśnie wyszliśmy przed chwilą z tej ciuchci tutaj. Stwierdziliśmy, że zrobimy sobie taką, taką małą wycieczkę z tego względu, że nic o Toledo nie wiedzieliśmy, nic nie sprawdziliśmy, więc chcieliśmy, żeby po prostu ktoś nam o tym opowiedział. No i fajnie, w ciuchci było chyba piętnaście języków do wyboru. Polskiego nie było, ale posłuchałam sobie po niemiecku, Alex oczywiście po hiszpańsku i trochę się dowiedzieliśmy. Mogę wam powiedzieć, że to było miasto trzech kultur. Tutaj mieszkali razem w Toledo chrześcijanie, mm, chrześcijanie i chrześcijanie. Wypadło mi z głowy, po, po niemiecku pamiętam nazwę, muzułmanie yy, i Żydzi. O, trochę legend też udało nam się właśnie posłuchać na temat tego miasta i co mi najbardziej zapadło w pamięć, to to, że Toledo jest znane z migdałów i podobno naj, taki największy przysmak, jaki można w Toledo kupić, to jest właśnie marcepan robiony z migdałów. Zapuściliśmy się teraz w takie drobne, wąskie, jak widzicie, uliczki, żeby trochę, wiecie, poznać też miasto od nie tylko tej strony turystycznej, ale też takiej, wiecie, normalnej, gdzie ludzie normalnie żyją, wiecie, zobaczyć trochę tej innej też kultury. Powiem wam, że uliczki bardzo podobne, bardzo wąskie właśnie, tak jak na przykład we Włoszech. Bardzo mi się podoba. Ładne mają też balkony, dużo oczywiście roślin. Już widziałam bardzo ładne sukulenty i kaktusy, które mi się podobały. Właśnie takimi drobnymi uliczkami, gdzie mają takie drobniutkie balkony. Tu akurat na przykład ludzie nie mają kwiatów, ale o, tu mają jakieś. Natomiast zdarzają się balkony bardzo, bardzo strojne właśnie, z bardzo dużą ilością roślin. No chętnie bym taki balkon przygarnęła.
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around.
Podoba ci się? Podoba ci się? Podoba ci się na wycieczce? Tak. Ten uśmiech zdradza, że tak. Aha.
My God, I think I might be in love. Get rid of all your sorrows in the summer city. You'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
Byliśmy przed chwilą w sklepie, mogliście widzieć na przebitce, gdzie normalnie wchodzicie, możecie kupić ubrania. Nie wiem, czy to jest jakieś po prostu, e, wiecie, jakieś ubrania designerskie, czy co, bo tak naprawdę w tym sklepie największą uwagę przykuwa podłoga, która jest przeszklona i na dole po prostu macie stare ruiny Toledo. Nie wiem, czy to są jakieś katakumby. Alex tam czytał opis, muszę się go zapytać e, dokładnie, o co chodzi. W każdym razie podłoga po prostu niesamowita. Zostaw. Niko, zostaw. <laughs> Zostaw. Tu masz, proszę. <laughs> Jesteśmy, kochani, już w drodze do domu. Byliśmy na pizzy w Dominos Pizza. Nigdy tam nie byłam. Mieliśmy w tamtym roku zahaczyć w Walencji o to miejsce, ale jakoś, nie wiem, nie złożyło się. Więc udało nam się dzisiaj właśnie zjeść naprawdę pyszną pizzę. Alex zamówił nam po, po jednej pizzy, natomiast każda połówka była inna, więc mieliśmy tak jakby cztery do posmakowania i naprawdę były smaczne. I teraz właśnie powolutku jedziemy do domu. Mamy długą drogę, prawie cztery godziny, jakoś tak. Jedziemy prosto do Walencji, bo mieliśmy najpierw jechać do miejscowości Aleksa, zostawić rzeczy i najprawdopodobniej Aleks by pojechał sam oddać samochód, ale że może być ciężko z czasem, możemy nie zdążyć. Stwierdziliśmy, że jedziemy prosto z Toledo do Walencji, oddamy samochód, a potem wrócimy jeszcze metrem do domu. I to będzie już koniec naszej trzydniowej wycieczki. Powiem wam, że te trzy dni zleciały niesamowicie szybko, ale naprawdę było fajnie. Porównując, zdecydowanie najbardziej podobało mi się w Segowii i w Toledo. Madryt wypadł na, najsłabiej, mimo stolicy. Niko coś marudny. Kupiłam jeszcze magnes, chciałabym wam szybko pokazać, ale nie wiem, czy go teraz znajdę. Kupiłam też w Segowii, ale wam nie pokazałam, bo całkowicie o tym zapomniałam. Natomiast dzisiaj też nam się udało całkiem ładny magnes właśnie w Toledo wybrać. Czekajcie, mam. Tylko czy wyskoczy teraz? Nie wiem. Ach, ciężko jedną ręką.
O, wybraliśmy taki magnes. Muszę się nawet przyjrzeć. Wydaje mi się, że wszystko widzieliśmy. Tak, katedrę, potem ten, nie wiem, właśnie nie pamiętam, muszę się zapytać, ten budynek na górze, muszę się zapytać Aleksa, jak on się nazywa, i bramę właśnie, więc widzieliśmy wszystko. Zrobiłam też wczoraj w Madrycie zakupy w Lushu. I coś jeszcze wam chciałam powiedzieć? Nie, to chyba dwie rzeczy kupiłam, więc jak wrócę do domu, to wam jeszcze na spokojnie moje zakupy właśnie wczoraj z Madrytu, z Lusha pokażę. Ja już, kochani, po wieczornej pielęgnacji jeszcze szybko Wam pokażę moje właśnie wczorajsze zakupy z Lusha. Miałam Wam pokazać wczoraj, ale oczywiście zapomniałam. A potem jak już jechaliśmy w samochodzie, to było tak ciemno, że stwierdziłam, pokażę Wam dzisiaj. Poszłam tak naprawdę do Lusha, żeby sobie kupić puszkę na suchy szampon, bo dostałam ostatnio właśnie od marki Bioven Barcelona jeden szampon i nie za bardzo miałam go jak przechowywać, a że miałam ochotę też przetestować w przyszłości właśnie szampony w kostce marki Lush, to stwierdziłam, że sobie właśnie od nich też kupię puszkę. I tak się wczoraj złożyło, że bardzo fajny pan mnie obsługiwał, który też trochę mówił po niemiecku, fajnie sobie pogadaliśmy i zaproponował mi też szampon właśnie. On się nazywa, jeżeli się nie mylę, Honey I Washed My Hair i on jest właśnie z miodem. Przepięknie pachnie, właśnie otworzyłam puszkę, to <laughs> zaczęło mi pachnieć tutaj pięknie miodem. I powiem Wam, używałam go już jeden raz, nałożyłam go trochę za dużo. On będzie chyba jeszcze bardziej wydajny niż ten, który mam właśnie obecnie z Bioven Barcelona, więc przypuszczam, że spokojnie na dwa trzy miesiące mi starczy. Cena to jest chyba dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, więc prawie dziesięć euro, trochę sporo, natomiast mimo wszystko on będzie, myślę, bardzo wydajny, więc cena naprawdę, myślę, że całkiem w porządku, jak za taką wydajność. Pięknie pachnie i w ogóle moje włosy są bardzo dzisiaj fajne po tym szamponie, bardzo błyszczą, są bardzo miękkie w dotyku i jakoś tak się ładnie, łatwo rozczesywały, a nie miałam żadnej nałożonej odżywki, więc super. I panowie właśnie, bo tak naprawdę rozmawiałam wczoraj chyba z trzema osobami, każdy mi tam, wiecie, próbował wytłumaczyć, najpierw po hiszpańsku, potem po niemiecku właśnie odnośnie tych szamponów i stwierdzili, że jak już wzięłam szampon, to żebym sobie wybrała jeszcze jakieś próbki do domu i najpierw zaproponowali mi odżywkę właśnie do włosów. Skoro wzięłam szampon, to może miałabym ochotę na odżywkę i zaproponowali mi, czekajcie, czekajcie, Candy Rain. I to jest właśnie bardzo ciekawy produkt z tego względu, że on ma bardzo dziwny zapach. Oni mi tłumaczyli, że to jest po prostu zapach tak jakby orzechowy z nutą gumy balonowej i rzeczywiście ten produkt tak pachnie, jak guma do żucia i po prostu orzechy. Więc zapach bardzo przedziwny. W życiu bym takiego połączenia nie wymyśliła. Czekajcie, nie wiem, czy otworzę jedną ręką, ale konsystencja jest taka raczej budyniowa, budyniowa biała chyba, czy jakaś taka beżowa. Czekajcie, żebym teraz tu łóżka nie wybrudziła. Natomiast Wydaje mi się bardzo... O, i tu już zaczęło orzechami pachnieć. O, taka standardowa właśnie konsystencja. Ja też myślę, żeby wypróbować jakieś w, w kostce również odżywki, ale to myślę, że wyższa <laughs> szkoła jazdy, więc najpierw sobie przetestuję właśnie ten szampon, a potem ewentualnie zdecyduję się od nich na jakąś odżywkę właśnie w kostce. I dostałam jeszcze chyba z, tak mi się wydaje, o te dźwięki to jest Niko, więc wybaczcie, bo on teraz szaleje z, z zabawką. To mi się wydaje jest wersja halloweenowa, czyli dostępna tylko właśnie chyba od września do października, jakoś tak. I to jest żel pod prysznic, który się nazywa Boo, więc tak mi się właśnie kojarzy, że to jest chyba wersja na Halloween. I to jest taki jakby glut trochę, taka galaretka, trochę budyń, bardzo dziwna jest konsystencja i chyba nie odkręcę. Poczekajcie. Panowie mi zaproponowali ten produkt z tego względu, że to też pachnie gumą balonową. To ma taki intensywny zapach gumy balonowej. Zobaczcie, jak się mieni. To jest właśnie taka galaretka, trochę budyń. Mm, bardzo dziwna jest ta konsystencja. On, on mi pokazywał, ten pan właśnie, że to się trochę tak ciągnie. Pięknie pachnie gumą balonową, ma właśnie takie drobiny. Jest chyba granatowy, tak mi się wydaje, czy jakiś taki ciemnozielony, już nie pamiętam. Czy fioletowy, jak, to jakiś ciemny to kolor i podobno bardzo fajnie myje, myje ciało, więc dostałam jeszcze właśnie taką próbkę żelu pod prysznic i sobie chętnie przetestuję, a te opakowania sobie zostawię, bo one są takie naprawdę fajne. Myślę, że to mi się może w domu do czegoś przydać. Dobra, ja już tutaj nie dotykam tego, bo czuję, że zaraz wybrudzę łóżko, więc to całe moje zakupy. Oczywiście mm, kupiłam też magnes właśnie w Madrycie, ale to już Wam pokazywałam. Więc na dzisiaj się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Chciałabym jeszcze tutaj w Hiszpanii, jak jestem, trochę powlogować, ale nie wiem, czy będzie ku temu okazja, więc zobaczymy, czy jeszcze jakieś vlogi się stąd pojawią. Ja się z Wami żegnam, idę do mojego malucha, bo znowu zaczął coś marudzić, nie wiem, chyba już jest zmęczony, bo się zrobiła dziesiąta, a on jeszcze nie śpi. Nie wiem, ostatnio tu chodzimy bardzo późno spać, więc na dzisiaj się z Wami żegnam, trzymajcie się, ściskam, buziaki, pa pa.